Nazywam się Czesława Prus. Urodziłam się w województwie poznańskim, obecnie wielkopolskim, w miejscowości Kawcze, powiat Rawicz. Chodziłam do liceum pedagogicznego w Lesznie Wielkopolskim i po ukończeniu szkoły, oczywiście za zgodą na propozycję, aby podjąć pracę na tak zwanych ziemiach zachodnich, wyraziłam zgodę na to i stało się, że podjęłam pracę tu. Ale z tym związane są pewne takie perypetie, bo nas z naszego liceum, takie no, skierowanych, trudno powiedzieć, no podjęli, po prostu zdecydowali się podjąć pracę tu na ziemiach zachodnich. Było siedem osób, pięć dziewcząt i dwóch chłopców. I umówiliśmy się, że po zdaniu matury, bo te decyzje były podjęte przed zdaniem matury jeszcze, po zdaniu matury y, przyjechaliśmy tutaj, bo przede wszystkim nas trochę tak y, zdziwiło, że jest to województwo szczecińskie, powiat Chojna, siedzibą w Dębnie Lubuskim. Takie coś oryginalnego. Przyjechaliśmy tu do Dębna, do Inspektoratu Oświaty, przedstawiliśmy się, no i na razie jeszcze nie zaangażowano nas, tylko nam powiedziano, jakie tam możemy pracę, gdzie możemy pracę podjąć, w jakich warunkach, jakie... No, postawiłyśmy taki warunek, że chcemy do takiej miejscowości, gdzie mogą dwie osoby być zatrudnione. I takie dwa miejsca się znalazły dla nas, jedno w Naroście, a drugie w Klępiczu. A pozostałe osoby to już pojedynczo godziły się na pracę. Jedna w Smolnicy, któraś osoba gdzieś w Przyjezierzu, coś tam takiego, czy w Objezierzu.